A takie trochę irlandzkie klimaty nam się dzisiaj zrobiły, bo jest zielono i są jakieś akwedukty, a może szkockie klimaty, bo wygląda to trochę na mur, który oddzielał Anglię od Szkocji, czy co tam oddzielał od czego. Na Wyspach Zielonych, jak zielony jest ten trawniczek. W każdym razie znajdujemy się dzisiaj cały czas w Rzymie. Drodzy Państwo, w Rzymie można znaleźć takie oto budowle. Budowle to są budowle wodne. Wodne o tyle, że, znaczy w sensie nie zrobione z wody, tylko mają coś wspólnego z wodą, bo woda w środku była i biegła w tamtą stronę, do środka miasta. Stamtąd, z górek, z pagórków biegła do środka miasta, bo gdzie nie ma wody, tam nie ma życia. Musi być woda. Jak komuś się skończy woda w kranie, to dopiero wtedy wie, że jest problem. A jak mamy tą wodę w kranie, jak odkręcamy kurek i zawsze leci, to nawet się nie spostrzegamy, że ona jest i że jest bardzo fajnie, że ona jest. O tej wodzie gadam, ponieważ dzisiaj jest o wodzie w pierwszym czytaniu. A właściwie o tym, że o morzu. O morzu i o znajomości. Co tutaj o tej wodzie mamy? Mamy coś takiego, że w którymś momencie prorok Izajasz zapowiada taki bardzo przedziwny, przedziwny czas, że będzie mieszkała sobie krowa i będzie mieszkał sobie niedźwiedź i będzie mieszkał sobie wilk i będzie mieszkała sobie kobra i będzie mieszkał sobie... Kto będzie sobie mieszkał? Lew będzie sobie mieszkał i wół. I lew jak wół będzie jeść słomę i krowa z niedźwiedzicą będą przyjaźnie przestawały. Będzie w ogóle się działo, jakieś cuda w ZOO się będą działy. I potem dodaje, że zła czynić nie będą, ani zgubnie działać po całej świętej mej górze, bo kraj się napełni znajomością Pana na kształt wód, które napełniają morze. Znajomość Pana jest warunkiem, jest miejscem, które sprawia, że nie ma już więcej zła. Że nie ma już więcej zła. To tak jakbyśmy chcieli, poznałem kogoś i od tej chwili samolot leci. No cóż można <laughs> powiedzieć, cóż można dodać. No, <laughs> to są takie sprawy są właśnie, że czasami leci samolot. Wracając, drodzy Państwo, do tego, co się ma dzisiaj wydarzyć w czytaniach. Otóż cały kraj napełnia się znajomością na kształt wód, które przepełniają morze. Ten obraz wodny Jest dosyć taki ciekawy. Skąd my nabieramy tej znajomości Pana? Skąd się bierze w nas znajomość Boga? Skąd my dowiadujemy się o tym, jaki On jest? Tym, który nam najpełniej o Nim poopowiadał, który jest od A do Z objawieniem Boga, jest Jezus Chrystus. I o tym mówi dzisiejsza Ewangelia. Pan Jezus raduje się w sercu i wyśpiewuje swoją modlitwę, mówiąc: wysławiam Cię, Panie Boże, Ojcze nieba i ziemi, bo zakryłeś te rzeczy dla tych, którzy są rozumni, a objawiłeś to wszystko prostaczkom. W jakiś sposób opowiada o Ojcu. Dziękuję Mu za to wszystko, co zrobił. Sama Jego obecność tutaj, sama Jego bycie z nami na ziemi jest wielką opowieścią o tym, że mamy w niebie kochającego Ojca, który troszczy się o nas tak bardzo, że wysyła swojego Syna, żeby nas zbawić, żeby nam opowiadać o zbawieniu, żeby tego zbawienia w nas dokonać. Mówili ojcowie Kościoła, którzy komentowali te dzisiejsze czytania. Oczywiście nie komentowali obydwóch razem wziętych, bo kalendarz liturgiczny był ułożony widocznie inaczej w ich czasach, ale na przykład taki Grzegorz Wielki komentował komentarz, w swoim komentarzu do Izajasza komentował Izajasza. I mówi, kiedy się jest mowa o panterze, to jest mowa o każdym z nas. I tam jest napisane, że pantera będzie mieszkać z koźlęciem. Mówi, możemy się rozpoznać w krowie, w niedźwiedzicy, mówi, ale każdy z nas powinien się rozpoznać w panterze. On miał na myśli taką panterę w centki, właściwie miał na myśli leoparda. Mówi, każdy z nas jest trochę jak taki leopard, jak taki gepard centkowany. A dlaczego? Mówi, bo każdy z nas ma na swojej skórze jakieś plamki. Te plamki to jest grzech. Mówi, kiedy Izajasz mówi, że pantera będzie mieszkać z koźlęciem i krowa z niedźwiedzicą, to mówi o nas, że Pan Bóg wleje w nasze serca taką miłość, że mimo tych naszych plam, mimo tych naszych centek, mimo tego naszego upierzenia centkowanego, usierścienia centkowanego, będziemy w stanie kochać innych wielką, wielką miłością. Tym, co najbardziej umacnia, tym, na czym można najbardziej budować, jest świadomość tego, skąd jesteśmy, świadomość tego, kim jesteśmy. Znajomość Pana, jak mówi Izajasz, powoduje, że my przestajemy czynić zło. I tak jest. Tym najbardziej, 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 najbardziej podstawowym informacją o każdym z nas jest to, że jesteśmy dziećmi Boga. We chrzcie już się to dokonało. Jak mówi święty Jan, jeszcze nie wiadomo, kim będziemy, ale jesteśmy już dziećmi Boga, zostaliśmy tak nazwani i rzeczywiście nimi jesteśmy.
Jeżeli ja wiem, że mam coś wspólnego z Ojcem, który jest w niebie, że jestem Jego dzieckiem, no to świat zaczyna zupełnie inaczej wyglądać i zaczyna funkcjonować kompletnie inaczej. Nie tylko świat, ale przede wszystkim zaczynam ja inaczej funkcjonować. Adwent jest między innymi po to, żeby przypomnieć sobie, że jesteśmy ukochanymi dzieciakami Pana Boga, które zostały zbawione i które czekają na Jego powtórne przyjście. Stąd możemy czerpać nadzieję wielkimi garściami, bo nie jesteśmy zostawieni nigdy sami sobie. Zawsze jest ktoś, kto się o nas troszczy.